Do hymnu. W okręgu poznańskim działkowców. Witam Państwa. Witam także w życiu związku w ciągu ostatnich 4 lat. Mam długą
Zjazd sprawozdawczo-wyborczy to jest swoistego rodzaju święto. Podsumowujecie swoją pracę, planujecie przedsięwzięcia na kolejne lata. Ja, panie prezesie, oddzielnie bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie i odznaczenie mojej osoby. To jest wielki zaszczyt od państwa jako organizacji z tak wieloletnimi tradycjami, z tak pięknym dorobkiem takie odznaczenie dostać i traktuję je jako takie awansem otrzymane wyróżnienie i zobowiązanie do tego, żeby na miarę możliwości służyć sprawom Polskiego Związku Działkowców i potrzebom rodzinnych ogrodów działkowych, które ten związek tworzą.